Don't make a sound all around.
Hej, witam Was ponownie kolejnego dnia i nie mam pojęcia, czy to będzie ciąg dalszy vloga z poprzedniego dnia, czy to będzie już całkiem nowy vlog, dlatego że totalnie nie mam panowania nad tym, ile nagrywam, co nagrywam. Praktycznie nie kończę tych vlogów, dlatego że mam w planie nagrywać, mówię, a jeszcze później coś dogram, a później się plany, wiecie, zmieniają, także panuje w tych moich vlogach wakacyjnych totalny chaos. Wybaczcie za to, mam nadzieję, że po prostu jednak jak będę montować, to ja to wszystko ogarnę i Wy też ogarniecie i Wam się będzie wszystko podobało. Wczoraj wróciłam od Joasi, to znaczy z Ełku, spotkałyśmy się na promenadzie. Jeszcze raz wrócę do tego spotkania, dlatego że było przefantastyczne. Asia jest tak ciepłą, przesympatyczną osóbką, że są to takie osoby, które sprawiają, że macie wrażenie, jakbyście je znały od lat i macie wrażenie, że po prostu na dzień dobry im ufacie. No także taką Asia jest osóbką, że no mogłabym jej powiedzieć wczoraj wszystko, dlatego że wzbudzała niesamowite duże zaufanie. Osoba o tak bardzo pogodna, o ciepłym sercu, także mam nadzieję, że jeszcze z Asią się zobaczymy raz, przynajmniej przed moim wylotem do Irlandii. Także czekam na Asię. No te vlogi pójdą zdecydowanie po moim urlopie, dlatego że nie jestem w stanie tutaj nic montować, nic przesyłać, żadnych plików. Również no, nie mam mojego programu do montażu, jeżeli chodzi o laptop mojego brata czy bratowej, także no jednak zdecydowanie Wy to wszystko będziecie widzieć później. Dzisiaj jest dla mnie szczególny dzień, dlatego że mamy 6 sierpnia i ja dzisiaj mam urodzinki. <laughs> Także tak, zaraz schodzę na dół i no, zaczynamy taki normalny, że tak powiem, dzień, ale oczywiście finalnie będziemy te moje urodziny celebrować. Tak wiecie, w swojskim gronie, w gronie rodzinnym, trochę okrojonym, dlatego że reszta rodziny została w Irlandii. A zaraz schodzę do kuchni i będę asystowała Sylwii, mojej bratowej, przy robieniu nam dzisiejszego obiadu i będę go robiła po raz pierwszy w życiu. A co? To oczywiście zaraz się przekonacie.
Ale zanim jeszcze zejdę na dół, to chciałam Wam pokazać, ile dobroci pielęgnacyjnych podarowała mi Asia. I powiem Wam szczerze, że ja do tej pory zapomniałam, nie kupiłam sobie jeszcze kilku rzeczy. Pomimo moich zakupów w Hebe, w Rossmannie, w Biedronce i jeszcze tam w kilku innych drogeriach, nie kupiłam żadnego balsamu do ciała, żadnej odżywki do włosów, żadnego peelingu do ciała, a Asia zrobiła to za mnie. Także ja już tego nie muszę kupować, ponieważ mam tyle takich nowości dla mnie.
których no nie miałam nigdy jeszcze okazji testować, próbować, także bardzo Ci, Asiu, dziękuję z całego serca i naprawdę nie wiem, jak Ty to zrobiłaś, że kupiłaś mi dokładnie wszystko to, co ja zapomniałam. <laughs> Tutaj mamy ziaję, czarny cukrowy peeling do ciała z nutą mango, kokosa i papai. Oraz do tego mamy o tej samych nutach zapachowych biały mus do ciała. Ja go otwierałam, bo nie mogłam się doczekać. Wypróbowałam na dłoniach i ma przepiękny, delikatny zapach i faktura właśnie tego balsamu jest taka niesamowicie przyjemna. I tutaj mam maskę do włosów. Wygładza, nawilża włosy i skórę głowy. Super, że wygładza, bo wiecie co, ja mam tak po kąpieli takie... Ja nie mam kręconych włosów, ale mam takie rozpierzałe, ja to nazywam. No, beznadziejne mam włosy po umyciu, także mam nadzieję, że ta maska mi trochę je ujarzmi. I tutaj mam jeszcze taki leciutki kremik nawilżający, dotleniający do twarzy. I tego sobie będę na pewno pod makijaż używała na dzień. Także ja się jeszcze raz dziękuję Ci za moc dobroci od Ciebie, a przede wszystkim dziękuję za cudowne, wspaniałe spotkanie jeszcze w tak przepięknym miejscu, jakim jest promenada w Ełku.
Taka oto sytuacja, Gumiś właśnie skończył mielić ziemniaki, smaży się cebulka i wjechało mięsko, które już jest ugotowane. Sylwia gotowała razem z warzywkami, żeby, wiecie, tak bardziej było aromatyczne, lepsze w smaku i też będzie przemielane, ponieważ dzisiaj robimy co? Ala kołduny. I w ekspresowym tempie dla Was, bo dla nas troszeczkę to trwało, mięso przemielane z dodatkiem marchewki, z dodatkiem pietruszki, z dodatkiem selera. Sylwia właśnie takie kołduny robi i są o wiele pyszniejsze, bo ja bym nie pomyślała, żeby dodać marchewki i pietruchy. Przyprawiłyśmy tam solą, trochę wegety, troszeczkę magii, pieprzu oczywiście, cebulka doszła, sprawdzałyśmy, pychotka, naprawdę. Już nie mogę się doczekać tych kołdunów, już wiecie, tak na talerzu gotowych. Jednego już zjadłam i są tak przepyszne, że wzięłam sobie <laughs> jeszcze drugiego, także pęknę, pęknę od tych kołdunów, ale powiem Wam, że nie mogę się oprzeć.
Od samego rana dostaję mnóstwo pięknych, cudownych życzeń, za które serdecznie dziękuję nie tylko mojej rodzince, ale również Wam, dlatego że na Instagrama spływają życzenia. No ja jestem zaskoczona w ogóle, że pamiętacie, że pamiętaliście, kiedy mam urodziny, także naprawdę ślicznie dziękuję wszystkim za piękne życzenia. No i jak to bywa w urodziny, dostaje się prezenty, także ja zbieram prezenty
Piękne prezenty od mojej rodzinki. Między innymi Wam przyszłam pokazać prezent, który mnie rozwalił po prostu na łopatki. Patrycja z Patrykiem mi przynieśli taki oto zestaw oprócz tego wina, bo wino kupowali całkiem osobno. To jest Ice Rose. Taki box. W środku to wszystko było, co tutaj jest. Było w środku umieszczone Celebrate Gold Gift Set Perfume. I tu mamy krem, boże, nie krem, żel do mycia ciała, balsam do nawilżania ciała. A tutaj mamy perfumy. W ogóle źle to tak powinnam dać. O, tutaj mamy zestaw perfum. To są te same perfumy. Otwarcie bardzo przyjemnie, takie cytrusowe, orzeźwiające, no nieco szampańskie mogę powiedzieć. Później się rozwija ten zapach w kierunku bardziej kwiatowym. I tutaj mamy kieliszek i samego szampana. Proszę, jak to będzie cudownie w gablotce wyglądać. I w ogóle fajnie, bo do ozdoby, do jakichś zdjęć <laughs> będzie też super się nadawało. No przeurocze to jest. Ja nie wiem, wiecie co, skąd oni biorą te wszystkie pomysły, no ale naprawdę, jeżeli jest jakaś osoba, która lubi takie perfumowe prezenty i takie gadżety, no to proszę bardzo, na Allegro wiem, że można dostać.
I łączę się z Wami już na sam wieczór. Mamy godzinę 19 i jestem tutaj z jedną częścią mojej ekipy, Misiu, <laughs> Sylwia i jeszcze gdzieś tam z tyłu Patrycja, tak, a z przodu reszta. I część do nas dołączy już w pizzerii, dlatego że idziemy do tutejszej pizzerii. W ogóle nam się zrobiła piękna pogoda na sam wieczór, cały dzień lało, a na sam wieczór po prostu wyszło słońce, super. I idziemy celebrować moje urodzinki. <laughs> Wiecie co? Jednym z punktów takich jedzeniowych na moim urlopie miało być zjedzenie zapiekanki, bo ja uwielbiam tutaj szczuczyńskie zapiekanki. Niestety jestem tak objedzona, ja niepotrzebnie jadłam tego drugiego kołduna, czy cepelina, zwał jak zwał, bo Dominika do mnie pisała, <laughs> bo wstawiłam na Instastory, a Dominika z hashtagiem kołduny, a Dominika to są cepeliny, to są cepeliny, kołduny są inne, nie wiem, tutaj się nazywają kołduny, tak?
Nie, bo kołduny to z ziemniaków surowych, a to mówiłam ci, że takie ala, takie pyzowe.
Tak? Ala, no dobra, zwał jak zwał. Zjadłam o jednego za dużo i to był gwóźdź do tego, że później nie mogłam <laughs> po prostu w ogóle funkcjonować i niestety dzisiejsza zapiekanka, która była w planie jeszcze rano, zostanie przełożona na inny dzień. Ale na pewno ją zjem. Rolnik przyszedł. Cześć rolnik. <laughs> I żona rolnika. Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, dużo miłości, seksu, żeby komuś był dzisiaj nowy.
<laughs> Dziękuję.
Don't make a sound all around. Silence is everywhere. Tears in the clouds. I had to dream. I had to forget about these things, about broken heart, about this feeling so fast all the time when it rains. I want to fly.